Hello, hello. Dzieciaki moje kochane. Zobaczcie, Edytka już jest na dole tam. Gdzie ty jest? Edytka? Kurde, nie widzę jej. Tam jest Edytka, pomachaj. Chodź do góry, idziemy. Słuchajcie, chcie, chcecie, żebym robiła więcej filmików, zrobię wam, ale już jestem tak, patrzcie na ten brzuch, o ja cię kręcę, szok. Ale jestem już tak trochę... Uh. Muszę wybiec tam do góry, zobaczcie, tam są moje schody do góry, do góry, do góry. Tu jest Edytka, zatrzymaj się, Edytka. Powiedz coś ładnie.
Hello.
Hello, Edytka biega ze mną. E, no ale jak my teraz zrobimy to video, jak ja e, będziecie mnie oglądać, nie chcę, żebyście mnie oglądali. E, dobra, to wam trochę przełączę tak, żebyście Edytkę widzieli. Biegamy! Chodźcie. Co powiemy do naszych koleżanek? Co? No? No to dobra, to tu będziesz, dobra, tu będziesz w tyle, chodź. Edytka da radę. Zaraz zobaczycie, e, co wam powiem. Powiem wam tak. No biegnę, brzuch rośnie, ale naprawdę obiecuję wam, że się dużo, dużo lepiej czuję, jak biegam. Chociaż boli już wszystko, ale to jest taki fajny ból. Nie ten ból, ten ciążowy, coś tak yy, narzeka. Ja nie lubię. Guzik słyszę siebie, co gadam, bo mam headset. Ale ja oprócz tego, że tak jak wam powiedziałam, że słucham ech, albo różańca, albo no, powiedz coś. Idziemy. Biegaj. E, piosek uwielbieniowych Pana Jezusa, to, to jeszcze też muszę to, żeby mi chustka nie spadła, żeby wszyscy nie padli. Chodź, Edytka, pokażesz, co sobie przyniosłaś. No i Edytka dzisiaj nie poszła na trening, bo chciała ze mną trenować. No to więc ze mną trenuje. E, Charlie i Toria poszli. I zobaczcie, Edytka robi przy napisie wody. A zobaczcie, co Edytka pije. Patrzcie się. To jest całe wyposażenie Edytki. Patrzcie się. Edytka pije wodę, dobrze pij. Mama ma wstyd, no pokaż wszystkim. Co to ma? To nie, bardzo niegrzeczny, zobaczcie. <laughs> No. E, e, ukradła przed Charlim i Torią, żeby nie widzieli. Dobra, wszyscy widzą. E, no.
Tattoo.
E, pokaż laleczki, jakie masz baby. Wiecie, zawsze wszystko można. Ja tutaj Edytkę, to jest jedno baby. Super, pewnie wszyscy do ciebie napiszą po tym filmie. Powiedz wszystkim dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedz po polsku, ale do kamery powiedz ładnie po polsku. Powiedz dzień dobry. No, ale powiedz ładnie. Powiedz, jak masz na imię. Ale bez tego kroson.
Edytka.
Ale głośno.
Edytka!
Edytka i Edytka ogląda filmy zawsze. I słuchajcie, Edytka zawsze czyta was. Więc możecie dzisiaj napisać coś do Edytki. A to nocnik, Edytka się przygotowuje na baby, jak już będzie. A co będzie, Edytka? Chłopczyk czy dziewczynka?
I don't know.
Nie wiemy. Nikt nie wie. A co myślisz? What will be, boy or girl? Huh?
Girl.
No Edytka, Edytka chce dziewczynkę, słuchajcie. A Charlie chce chłopaka, powiedział, że jak się urodzi dziewczynka, <laughs> to on się wyprowadza z domu, ma dość tych bab. <laughs> Same baby. No super. A powiedz coś, a nie pokazuj wszystkiego. Mm. Dobra, Edytka, ci tu mama idzie na następne schody biegać.
Wait.
Mama wróci, baw się tu ładnie, pilnuj wszystkiego.
Wait, wait, one more, one more.
No i jeszcze jedno coś wam chcę pokazać, zobaczcie.
Actually, two more.
Dobra. Ale powiedz ładnie po polsku. No i wody, dobra, super. Widzicie, dzieci się cieszą, trzeba z nimi spędzać bardzo dużo czasu. Siedź tutaj.
To jest limon.
To jest limon, to jest cytryna, ona mówi. E, dobra, rozłóż sobie blankiecik, rozłóż sobie kocyk, pokaż, jak ładnie siedzisz tu, jak mama biega. Zobaczcie. Trzeba sobie radzić. Potem będę z wózkiem przychodziła i Edytka będzie pilnowała dziecka albo Toria, a ja będę biegać, żeby zrzucić to wszystko. Mówię wam, o, przytyłam strasznie. Ale to nie tylko ciąża, bo to jest udawanie, słuchajcie, yy, żarłam jak świnia też przez trzy miesiące. Dobra, siedzisz tu, okej? Pilnuj ładnie, mama idzie biegać, coś. Pobiegniemy sobie razem, kochani. E, e, fajnie, bardzo się cieszę, że... Zobaczcie, tutaj są moje schody. Patrzcie, jak pięknie tam, pokażę wam, bo czemu ja tylko mam to, widzicie, tam jest morze. W ogóle to, to, to są moje miejsca, w których jestem tu już ty, och, tysiące lat. Widzicie, tam fajny basen. To Edytka siedziała. Pobaw się ładnie z Doli, dobra? I napij wody. Pobiegniecie ze mną, żeby było fajnie. Więc mo- możecie sobie oglądać mój brzuch, jak on skacze. Aha, mówiłam wam wczoraj o tym pasie, widzicie? To jest właśnie ten pas, już wam pokazuję. Jest bardzo ważne, żeby ten pas zakładać, bo mi się o wiele lepiej, widzicie, to jest ten. No i oczywiście stanie, jak oglądałyście wczoraj, już jest super duży, no tu już wychodzi. Ale pas jest bardzo ważny, bo amortyzuje yy, no dziecko i w ogóle mnie się o wiele lepiej biega i się, no psychicznie też nie denerwuje się. Widzicie? Kurde, muszę ten stick sobie, wiecie. Mój, mój przyjaciel Piotrek, pozdrawiam od razu, kupił mi go w prezencie, ale jest w szufladzie już, <laughs> już cztery lata. A ja dalej trzymam ręką, widzicie. A dobrze, bo... O kurde, boli mnie ręka. Czekajcie, muszę sobie może tu was włączę, tak. Z tej strony, dobra. No, oglądamy. Wiecie, że ja kciuki, ja jestem kciukowa, więc komu się podoba, niech kciuk do góry. E, no, napu napuchnęłam, widzę, że... Znaczy napuchnęłam, nie, że napuchnęłam, tylko już tu już jest, patrzcie się, dwie szyje, zmarszczki. Widzę, jak już jak u mojego taty mi opadają te powieki. To nie wolno y, patrzeć i głupio myśleć na swoich rodziców, bo potem się robimy podobni do nich. I jest przerąbane. No, ale dobra. Ale czy jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, nie? Ja zawsze dodaję do tego. Zobaczymy, czy mi się nie wyłączy bateria. Jak mnie się wyłączy, no to bardzo was kocham, ściskam. Biegniemy. Biegniemy, biegniemy. Wiecie, teraz jestem cwaniara, bo z- zbiegam, ale jak Uff, jak pod górę biegnę, to już trochę ciężej. Ale już trochę tych rundek zrobiłam. Jest wcześnie rano, jest wcześnie rano, więc jest fajnie, nie ma słońca. Jeszcze. Więc daję radę. Zmieniamy to. Jak wybiegnę do góry, to, to już wyłączę. Tylko co ja mam? Miałam wam coś powiedzieć. Widzicie, tu jak... Niesamowicie jak świat się zmienia. Zobaczcie ten hotel, gdzie on jest. A, żeby wam pokazać, gdzie to są. A, tu są te zjeżdżalnie. Autentycznie, tu nic nie było, jak ja zaczęłam biegać. Nic. Teraz jest no, szok, jest tyle ludzi, że... Ja lubię jak... I, ta, i tak jest, y, y, jak to się mówi, peaceful. Y, mniej ludzi niż, y, niż kiedyś było. Wy lubicie, jak ja gadam, nie? Wszyscy mi piszą, że lubię, jak ja gadam. Ja tak czasami sobie włączę, nie zawsze. Mój film sobie myślę, co ja w ogóle gadałam? E, jakiś tip. Ten, kto już ogląda mnie, to wie, że tip to wskazówka. Biegniemy, biegniemy, dajemy radę. No w ogóle nawet jak nie mówię sensem, bo nie wiem, co teraz gadam, bo skupiam się na tym, żeby wybiec na górę, to chociażby to oglądajcie sobie i puszczajcie. Te dziewczyny na przykład, które teraz jesteście w ciążach, albo e, tam później oglądniecie ten film, proszę nie poddawajcie się, że się źle czujecie, bo ja też nie czuję się wow, superowo. Tak jak powiedziałam, stara baba już jestem, nie jestem już dwudziestka. Kurde, jak to było fajnie, jak się miało dwadzieścia lat, nie? Uuu, ale super. O, wszystko było takie łatwe. Teraz też jest łatwe, tylko łatwo inaczej. E, dobiegam do Edytki. No, powiem wam, że te schody są takie cool. Ale co mówiłam? Mówiłam, że jak jesteście w ciąży, to po prostu nie poddawajcie się, nie leżcie w łóżkach. No i to, co Anetka napisała mi. Hello, hello, Edytka. Tu Edytka czeka na mnie. Fajnie, jak ktoś na ciebie czeka na mecie. Jeszcze ktoś, kogo kochasz nad życie. Edytka. E, twój dar Boży. E, przeważnie jak się jest po trzydziestym piątym roku życia, to ci lekarze... Poczekaj, Edytka, bo coś powiem ważnego. A ci lekarze wmawiają, że się ma diabetes, czyli cukrzycę. Trzeba brać na tą insulinę.
To jest, to jest, to.
No widzę. Super. Jesteś cała brudna, weź to się wyczyj. Jak ty to wyglądasz na kamerze? Cała Polska będzie cię oglądać. E, no to powinnaś się przejmować. No i wiecie co? I zawsze hormony tak działają i jest podwyższone ta insulina. To wszystko jest podwyższone i oni potem robią te beznadziejne zastrzyki, te wszystkie testy. Dlatego no na Na wizji nie powiem, co ja robię, bo to by nie było, ale ja się na takie coś w ogóle nie zgadzam i, i robię swoje Edislimowskie rzeczy. Z Edytką też byłam trochę późno już w ciąży i, i mój dopiero, e, w ogóle moje pierwsze badanie było, jak byłam w siódmym miesiącu ciąży.
I'm playing mommy some baby.
Z mojej oczywiście decyzji, kochani. Z mojej decyzji i... No, trzeba być mądrym, trzeba rozmawiać z Panem Bogiem, pamiętajcie. Gdzie ta Edytka moja? Edytka, gdzie ty jesteś? A tam jest Edytka, widzicie? Idę biegać, bo coś zaniedbuję to bieganie. Ja idę biegać, Edytka. No na zdrowie. Edytka, pomachaj ładnie. Ja idę biegać, dobra? Baw się. Ech. Dobra, jeszcze... No jeszcze z pięć takich rundek muszę zrobić. Ech, jakoś muszę was potrzymać ładnie. Możecie mi zadawać pytania albo fajne komentarze. Ja uwielbiam w ogóle fajne komentarze, bo ja sobie gadam, a wy sobie słuchacie mnie. A ja bym chciała jeszcze was poczytać, jak już nie. Jak chcecie, to możecie nawet mi nagrać filmek fajny jakiś. Też was posłucham, super. Taka... A w ogóle jest super, yy, słuchajcie, ludzie, ja nie wiem, czemu ludzie narzekają na ten Facebook. Pewnie, że są idioci, jak ja to nazywam, tych mniej mądrzejszych tam, ale takich to wyrzucamy, się ich nie przejmujemy. Jak komuś się nie podoba na przykład jakaś strona, co prowadzi, mnie też się tysiące nie podoba, po prostu nie wchodzę tam i tyle. Po co mam wchodzić, jak mi się nie podoba? Jak ci się nie podoba, to nie wchodź. A jeżeli piszesz, że ci się nie podoba, to znaczy, że ci się podoba, bo, bo dalej wchodzisz. Więc to takie chore, nie? Ale dużo jest takich chorób na świecie. Ale są uleczalne, to jest, to jest najlepsze. Tylko trzeba się zwrócić do Boga. E, e, moje kochane, e, fajnie jak nagracie jakieś filmiki, albo w ogóle mi napiszecie jakiś długi komentarz, co tam od siebie, bo to jest takie motywujące nawet dla mnie. Ja w ogóle sama się motywuję, Pan Bóg mnie motywuje, Duch Święty mnie motywuje, ale fajnie jest i mam superowych ludzi na Facebooku. Ja naprawdę poznałam bardzo wirtualnie, bardzo fajnych ludzi. Czasami nawet i fizycznie poznałam. Hanię poznałam fizycznie, która była u mnie na Facebooku. E, taką Olę poznałam w Londynie też, która była na Facebooku. E, zjadłyśmy placki ziemniaczane. E, co tam jeszcze? Kogo? No parę osób poznałam takich z Facebooka. Dużo ludzi chce się spotkać. Może Pan Bóg kiedyś da, że się spotkamy. Coś wykombinuję, zrobię. Ale to wypiszcie pomysły mi. O kurde. Tu cwaniakuję, że mogę wybiec, a ja już... Uff. Ale damy radę. Muszę wybiec, bo tam moja córeczka mała jest, to muszę ją pilnować. Ech, ale naprawdę, ludzie są wdzięczni za to, co robię, a ja to robię zawsze po to, żeby, żeby komuś dać takiej mocy, pozytywnego myślenia, powera, działania, bo życie jest tylko jedno.
E, I kochane, chyba już usiądę na tej ławce i chwilę z wami pogadam, bo mi myśli uciekają. O, Edytka idzie z bejbunie, zobaczcie. O, malutka. O, mam przynajmniej pretekst, żeby się zatrzymać. Żeby na wizji nie pokazać, że jestem taki słabeusz. Żartuję. Nigdy nie pokazujcie e, kogoś innego niż jesteście. Wcale nie jest źle, ani jakąś ujmą, że akurat dzisiaj się czuję słaby. Słaba. Co? Czekaj. Oddaj Panu Bogu tą swoją słabość. Powiedz, Panie Jezu, Ty się tym zajmij.
After one more, we're going to the park.
No ja muszę jeszcze ze cztery. Jak mama tylko raz przebiegnie, to będę dalej jak słoń. A jak przebiegnę cztery, to już mama wypoci się. Dobra?
That means that is one.
N- Nie, cztery razy na dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wyczy, chodź no tu. Masz całą czekoladkę, chodź tu. Tu masz. No i... Oh my goodness, baby wylądowało na podłodze. Biedne baby. No, Edytka, no wiecie, z dziećmi to jest tak, że one muszą być naturalne, nie wolno ich też, yy, kochany, tak, yy, bo my chcemy, żeby dzieci były już od razu, jak się urodzą, takie jak my, a to tak nie wolno. One muszą być sobą. Oczywiście trzeba tam mówić, że czegoś mają nie robić, ale ona już chce iść do parku. Mama musi biegać, no bo jej się nudzi, nie? Ale bądźcie dla dzieci, najważniejsze są dzieci. I tak samo do ludzi tych bardzo wierzących, bo ja mam bardzo dużo takich kobiet wierzących, ale też, żeby nie wariowały do końca. Dlatego, że Panu Bogu się nie podoba, jak siedzi cały dzień w kościele, a dzieci zaniedbuje. Ona musi, e, najpierw musi... Jest... Co ty robisz?
Take it off.
A po co to mi ściągasz?
I want it.
Tu się ściąga. To pokaż wszystkim ładny krzyż z Medjugorje. To jest z Medjugorje. No załóż sobie, pokaż ładnie. Widzisz? No, to dzisiaj macie z Edytką film. Rzadko mam z dziećmi film, dlatego że... Czekajcie, ja was tutaj na chwilę położę, moi kochani. Tu sobie tak pooglądacie nas. O, super. O, dużo lepiej. Edytka, nie pokazuj języka do kamery. No co ty robisz? Przeproś. Powiedz ładnie, I'm sorry. Ona myśli, że sobie robi śmieszne rzeczy i się widzi w kamerze i głupoty robi. Nie wolno tak. No to tak nieładnie jest. Panu Jezusowi to się nie podoba. No. E, lepiej mi trochę tak niż was trzymać. Czyli tak, tip jest taki, nie poddajemy się, kochane. Po prostu się nie poddajemy. Nie wiem, czy to w ogóle ten, ta kamera będzie się dobrze nagrywała, bo ja tak odwracam to wszystko. E, żegnam was, kochane. Włączę wam, e, puszczę wam to. Może dzisiaj wieczorem albo jutro rano wam puszczę.
Dzisiaj to nagrywam. Idę biegać, bo ona już mi tutaj marudzi, że chce iść do parku, a ja muszę jeszcze pobiegać. Nie wiem, która jest godzina, ale dzisiaj się nagadałam. Tylko żeby jeszcze ten sensem było, nie? Pozdrawiam was wszystkich, piszcie do mnie. A, ja propos tych wszystkich kochanych ludzi na, na Facebooku, nawet mi czasami ludzie przyślą jakieś, e, jakąś przesyłkę z malutkim prezentem. Jestem tak wdzięczna, że nie wiem, naprawdę, dziękuję bardzo. To są takie bardzo miłe rzeczy, naprawdę. E, taki gest, że ktoś kogoś lubi i w ogóle jest wdzięczny. Fajnie jest. Dobrze, pozdrawiam. Bądźcie dla drugiego człowieka dobrzy. Głupimi się nie przejmujcie. Do mądrych lgnijcie jak ćmy do światła. Bo to jest ważne. Lepiej spędzić minutę z mądrym niż całe życie z głupim. Pa, kochani, żegnam was. Edislim. Papa, Edytka, powiedz ładnie do widzenia. Papa. Edytka, Edytka trochę naburmuszona siedzi, nie powie do widzenia. Powiem wam kiedy indziej do widzenia. Zajęta sobą. Pa, pa.